Cześć, słuchajcie, jestem troszkę chory, co pewnie słychać. Dlatego co najlepsze jest na chorobę? Treściwa, dobra zupa. Dzisiaj zajrzałem do zamrażarki i znalazłem te oto właśnie nóżki. Coś kiedyś było planowane, pewnie zimne nóżki. Poprosiłem jeszcze o dostarczenie golonki, troszeczkę duża, ale ja zdejmę kość, to nie będzie tyle tego mięsa, że nie będzie tyle ilościowo, bo mięso zostanie. Ziemniaki oczywiście ugotujemy, ten krupnik na pęczaku. Kasza pęczak doskonała, trzy marchewki, jedna pietrucha, cebula, seler, przyprawy. Liść laurowy, ziele angielskie oczywiście. Ja dodam kminku, odrobinę. Lubimy kminek w ziarenkach. Wyjmę to z młynka i w ziarenkach. Pieprz oczywiście, sól. Co tam jeszcze trzeba będzie, ewentualnie to dorzucimy, ale nie sądzę, żeby coś jeszcze. No co, gotuję szybciutko i już. Mam tutaj garnek, około trzech litrów wody. Wkładam na początek nóżki. W tej golonce jest olbrzymia część, to jest kość, więc postanowiłem to wytrybować. Nie dlatego, żeby było mniej, bo mogłaby być, przecież wygotowałaby się i też dałaby kleistości jeszcze więcej oraz substancji odżywczych. Natomiast mamy psa, który doskonale z tą kością zrobi to, co z nią należy zrobić, czyli ją po prostu zaraz schrupie. Może nie całą, ale będzie zadowolony. To idzie dosyć łatwo, tylko trzeba po tej kości ciąć ostrym narzędziem. Piękny kawał mięsa wędruje też do bulionu. Cebula najlepiej będzie smakowała przypalona. I bierzemy się za warzywa, które już obrałem. Wiadomo, że to jest zupa krupnik <laughs> z tytułu chociażby, więc warzywa w kosteczkę. Nie szatkuję. Ja nie lubię szatkowanych warzyw do zupy. Lubię, jak są w kostkę. Mniej więcej, troszeczkę może mniej niż więcej. Wielkością będą przypominały ziemniaki, które też pokroję w drobne kostki. Zobaczycie później. Na razie w naszym garnku nie wygląda zbyt kolorowo, ale już idą warzywa i przyprawy. trzy cztery kuleczki ziela angielskiego, dwa liście laurowe, słowo się rzekło, odrobina kminku, sporo pieprzu mielonego, może być czarny, zupa i tak nie będzie zbyt jasna po wszystkich naszych dodatkach. No i na tą ilość mięsa i zupy wystarczy na początek. W zasadzie będzie chyba, no tak, wystarczy trzy łyżeczki soli. Zapomniałem o super dodatku, którego nie było wcześniej, ale znajdziecie oczywiście pod filmem w komentarzu albo w samym filmie, że grzyby też muszą być.
No dobrze, moi drodzy, niech to sobie się gotuje pięknie. Myślę, że tak musimy zostawić na początek godzinę do półtorej godziny lekko wrząco. Nie pyrkająco jak rosół, ale lekko wrząco, tak żeby się tu bulgotało. Pokażę Wam później. Niech się na razie zagotuje. Już sobie wrze. Ja tutaj zdjąłem trochę, nie, nie zdjąłem, zamieszałem szumy, które były. Nie zdejmujemy ich dlatego, że to jest zupa przecież nieczysta, czyli no nie brudna <laughs> też, ale my musimy tego robić. No i zobaczcie, tak sobie bulgoce, bulgoce tutaj, tak do półtorej godziny, no trzeba czekać, aż się wszystko pięknie ugotuje. Będziemy sprawdzać mięso, bo marchewki i warzywa się ugotują na pewno. Dobre półtorej godziny już się gotuje, zobaczmy. O, nasza zupa nabrała nawet kolorku troszkę. Super jest, zaraz ją spróbuję sobie. Natomiast no, mięso jeszcze nie jest miękkie, więc musi się gotować dalej. Ale my w tym czasie możemy już dodać kaszę, bo kasza będzie gotowała się, myślę, że jakieś pół godziny. Tak jak powiedziałem, ziemniaki na niezbyt grubą kostkę, żeby szybko się ugotowały i żeby nie przeszkadzały nam zbytnio w zupie. Może być to o, centymetrowa kostka, idealna będzie. Kasza gotuje się już piętnaście minut, więc najwyższy czas wrzucić ziemniaki. Jest tam gdzieś ta kasza? <laughs> Nie widać jej, ale tak musi być. Ziemniaki tutaj dopełnią całość. Kasza dopiero napęcznieje. Ona dosyć długo potrzebuje, żeby oswoić się tutaj z zupą. Słuchajcie, wszystko już skończone. Pięknie jeszcze sobie pyrka. Ziemniaki spróbowałem, już są mięciutkie. Spójrzcie, kasza napęczniała, jest porządnie. Spróbowałem, też już jest na tyle miękka, że można jeść. No i goloneczka miękka, wchodzi patyczek. Wszystko gotowe. Wyłączam i teraz musi postać dziesięć piętnaście minut. Ona troszkę tu złapie takiego, tak się ściągnie lekko od kolagenu, który jest zawarty w tej zupie. A przecież to jest zupa prozdrowotna dzisiaj specjalnie dla nas, bo y, chyba grypa mnie dopadła, to już mówiłem na początku. No i naszykuję talerz, posypiemy zieleniną wszystko. I proszę bardzo, tak wygląda nasz talerz cudownej zupy, treściwej, mocnej w smaku. No myślę, że teraz postawi mnie to na nogi. Oglądajcie mój kanał, bo takie właśnie przepisy możecie zobaczyć, a także inne obiadowe. Środa gotuje, tak ma być. Cześć. A na deser mamy to. Tak właśnie. Kawał dobrego mięsa. A może i tutaj z tych nóżek coś skubniemy.